Siema, powrót do Fivem i już perm. A ja czysty. Chłopaki w szoku, co daje.
Jakiś chłopy, halo. Już chłopie kurwa nie ma, ty. Coś tu jedzie, albo coś tu leci, nie wiem, coś. Ktoś coś przyjechał, tylko nie wiem gdzie, kurwa, jest problem. Co tu jeździ? Kurwa gdzie? A widzę już. O! <laughs> I dostałem bana od anti-cheata. Co tam, byku, czemu się poddajesz? Nie poddaj się, dobra.
Ja nie mam broni, ja nie mam broni, ja tu patrzę.
A, git. Jeden kurwa gej.
Broni co nie wziąłem.
Bo trafi się ty.
Drugi gej.
Spokojnie, panowie, ja broni nie mam.
Na górze jest, plecy mamy.
Pojedzie?
Leży Kiera.
No.
Kiera Getera.
Jest w ogóle kurwa na tym. Daj kierę, daj mu.
Leży Kiera. Pozdro, byłem Kiera. Halo. Dobry.
No to ja biorę jego auto.
Siema.
Co tam? Trzeba być kolejne?
Ej, kolejna.
Wszyscy jest Kiera, spoko. No, poleci. Ale ja dałem jak coś.
Kurwa, amo ja mam ziomek, daj kupić amo. Szysz, daj kupić amo.
Leży jeden.
5.
No nie wiem, biegałem kurwa.
To za pet jebany nie dał kupić amo. To jest uruchomione.
No kurwa. Ajaj, Kuba.
Co jest?
Kuba, tak się nie robi, nie od tyłu. Nie jesteś pedałem, przypomnę. Może jesteś, sorry.
Jestem może, a może jestem.
A to sorry, to szaro do siebie.
A?
Naprawdę, kurwa, chyba teraz strzelam.
A ty tutaj? Tutaj chyba.
To właśnie strzelam naraz na bike.
Jest tu.
Chyba nie.
To za kiep. Ja dostaję jeszcze nade mną jest.
Leży jak coś.
Leży.
Nad tobą?